No bo to są pary walutowe i zawsze jest tylko jeden poziom na yellowach. Jedna krecha, koniec. Tak wygląda lime, które teoretycznie powinno działać tak samo. Mówię teoretycznie, bo jest wiele potwierdzeń na to, że tak działa, ale czasami mam wrażenie, że mi te limki tam wiszą jakoś dłużej, nie potrafię się ich dobrze rozczytać. No chociaż znowu jak się uprzemy, powiem, dobra, tu wisiało, miała być reakcja, była, tu wisiało, miała być reakcja, była. Tu poziom został, była próba retestu, dopiero dojechali do niego później, tak? Tutaj też został. No i też go rozliczyliśmy. Może to takie uprzedzenie do koloru, ale one są jakby z jednej stajni i tyle tylko, że tak jak mówiłem, lime jest w ciągu dnia i one pojawiają się na tą chwilę na koniec dnia, w sensie pojawiają się na wykresie, początek mają w ciągu dnia, a yellowy mają początek na koniec dnia, pojawiają się dopiero w dniu kolejnym nad ranem. Pracujemy nad tym, żeby yellowy pojawiały się właśnie około 3 w nocy. Jakby się pojawiały faktycznie w zamknięciu rynku amerykańskiego, to byłaby bomba, no ale to jeszcze nie ten moment. I poziomy lime, które mogłyby się też pojawiać w trakcie jakby dnia handlowego. One są ciekawymi poziomami, bo nie wiem, czy pamiętacie, mówiłem kiedyś o takim schemacie grania na pałę, na klapę od kibla czy czegokolwiek innego, określające kierunek, że gramy tylko jeden kierunek, czyli szukamy maćków, na przykład na M1 czy M5, zgodnych z ustalonym kierunkiem. I ten kierunek może wynikać albo z wysokiego interwału na MMD, no albo może wynikać na przykład z takiego wiszącego poziomu na yellow na kontraktach. Czyli skoro rynek ucieka do góry, no to jakby próbujemy złapać selle, ale tylko wtedy, kiedy ten rynek się odwraca. Jeżeli ten rynek się nie odwraca, tylko ciągnie, no to dopiero na odwrótkach będziemy próbowali łapać selle, przy czym jak się zacznie odwracać do góry, to nas pozycji nie ma. I tyle. I możemy w ten sposób grać tylko buye bądź tylko selle. No w przypadku yellowów, no to po prostu gralibyśmy selle. Ja chciałem powiedzieć o yellowach o dwóch rzeczach, bo gdzieś tam Piotrek pytał o yellowy na kryptowalutach. No i potem też właśnie o indeksach, przy czym ja osobiście indeksów nie gram i to właśnie, bo myślałem o Jacku, który no, ma swoją wizję na yellowy, trochę odmienną ode mnie, bo ja mówiłem o tym, że jakby yellow do 3 miesięcy, potem już patrzę na niego z przymrużeniem oka, chociaż to, co widziałem, co Jacek pokazywał na zamkniętej grupie, no kurde, robiło wrażenie, ale to do tego dojdziemy.